Witam, prawda?
No witam, prawda? No widziałeś coś takiego?
Czekaj. Co? Ależ on to, kurde, dwa razy młoteczkiem, kurde, ten, jak konserwator ze szkoły.
<laughs>
Z, kurwa, tam, nie wiem, siódemki albo podstawówki. Dwa razy puknął
Już wszystko w porządku.
i jest zrobione. Tam kiepa, kurde, w zębach trzyma, młoteczkiem puknie.
No kiepa, przede wszystkim kiepa, nie? W szkole przy dzieciach, nie?
W zębach jeszcze, nie? <laughs> Musi być w zębach.
No tak, i te oko takie przymrużone, bo dym leci.
Ty, to się może popsuć, kurwa.
Ale co?
Jedzenie chyba.
Nie!
No zepsute było. Albo ktoś powiesił zepsute.
Gdzie?
Na suszarce. Bo już rzuciłem już na glebę teraz, nie?
Co?
Ale było, przysięgam, zepsute.
No to może za długo.
Albo za długo jednak może się zepsuć. Albo ktoś powiesił popsute niechcący.
No nie.
Tak czy siak. Chyba ciśniemy dalej naszą, kurde, misję.
No, mało szamy, spójrzy. O, jest królik, kurwa.
Dawaj go, niech się rozmnażają tam.
A jak to dwa chłopy?
No to się nie rozmnożą.
A może się rozmnożą.
Chuj, wątpię. Wątpię.
Dobra, są dwa, człowieku.
Tu się wyjebał wózek oczywiście. Ty to może podawać ci teraz te kłody?
Jak chcesz?
Szybko, no.
Jestem na miejscu.
No, szybko je tylko tam zamontuj od razu i chuj. No są pod ręką, nie? W tych wózkach.
No to dobra. I ja tak stanę i w głowę.
No.
Przyjmij sobie taką kłodę na łeb.
Człowieku. Chciałbyś być drwalem w ogóle?
Mógłbym być.
Ja też myślałem o tym, że normalnie mógłbym być drwalem. A strażakiem?
Chyba nie. Za ciężka robota.
Ja bym nie chciał być.
Za ciężka.
No, za grubo jest. Stary... Naprawdę, mogliby płacić w chuj hajsu i tak bym nie chciał.
No.
Strażakiem być. Kurwa, to się wiąże zawsze z czymś chujowym, nie? Zawsze. Dobra, pokładach.
I to z takim, kurwa, poważnie chujowym, nie?
No. Także raz, że powinni płacić za to w chuj hajsu, nie? To jest raz. W chuj hajsu. Naprawdę, ja jestem za. Oddam 1% podatku, czy cokolwiek, kurwa, nie?
Ale, a dwa, że ja bym nie chciał i tak być strażakiem, bo to jest, kurde, naprawdę misja.
No przejebane, z żadnym tam stary, ani policjantem, ani sanitariuszem, nic z tych rzeczy.
Znaczy ja mógłbym być detektywem na przykład, chętnie. To też jest chujowe, bo to się wiąże zawsze z czymś chujowym. Ale prędzej na pewno niż, kurde, wiesz, strażakiem, bo strażak to tak jakby... On się musi w to wpierdolić wszystko, nie? Tak jakby i albo...
A, no musi.
No po prostu wejść w to tak jakby, nie? Praktycznie w zagrożenie musi wejść. Detektyw tam musi to rozkminić po prostu. Też ma do czynienia z chujnią straszną, nie? Można popaść w deprechę i tak dalej, ale... Już prędzej o wiele.
To weź mi obiecaj jedną rzecz.
No.
Jeżeli kiedyś zostaniesz detektywem, to weź sobie przypierdol taką fryzurę jak pan Rutkowski.
<laughs> W życiu.
<laughs> Ej, kurwa, zajebisty jest, nie?
W życiu, nie?
Ma taką stylówę, że naprawdę ja to szanuję, nie?
Kurwa, disco polo.
No i chuj.
No i chuj, przecież disco polo jest popularne, o co ci chodzi, nie?
No dokładnie. To wszyscy niby nikt nie słucha, a wszyscy znają, kurwa.
Tak, nikt niby nie słucha, wszyscy znają, <laughs> ale muszę ci przyznać, że kurwa, no nie powiedziałbym ci tak szczerze.
No. <laughs>
Nie. Jakby mi ktoś miał zapłacić za to, to ja bym dalej nie był w stanie powiedzieć jakiegoś, wiesz, jakiś piosenek z disco polo czy coś, no mówię, kurwa, no nie słucham, autentycznie. Ale każdy wie, co to jest disco polo, nie można nie wiedzieć. Ja już tutaj ładuję następne wózki.
Ogarnąłem trochę mięsa.
Zajebiście. Tam trzeba zobaczyć, nie widziałeś gdzieś czy przy brzegu czy ryby nie pływają? To jest najlepszy, najłatwiejszy chyba, kurwa, zdobycz.
Ty, bez kitu.
Najłatwiejsze chyba jaka jest. Oprócz żółwi, ale żółwie się nie pojawiają. Mówisz. On może się później pojawią. Byłeś teraz tam?
Nie, byłem teraz dwa zabiłem, no.
No, zajebiście. Może miały urlop.
Ty, ale tu nie ma ryb w ogóle.
Możliwe, że ryby tylko w jeziorach.
No.
No to i tak proste, kurde. Prościutko. Można je, kurde, ogarnąć.
Co, już nie ma miejsca? Co ty? Ty, chcesz następne kłody?
No dawaj, jestem.
Dobra, to ja przesyłam. Tylko podjadę zaraz wózeczkiem jeszcze, nie? Bo tutaj dwie niosę. I zaraz wózek wiedzie. No i chwila spokoju od tych patołachów, to naprawdę się przydaje czasami, nie?
Jeszcze tylko 292 kłody. O jest, kurwa, patałach, ty. Idą tu.
Już lecą? No biegnie, widzę, ale czekaj, podjadę wózkiem. Dobra, nie goń go, chuj mu w dupę. To chyba jeden był tylko, nie?
Nie no, trzech, jednego zabiłem.
Czaję. Jeszcze są?
No nie wiem, poszli sobie.
Drwal to tak się wydaje, że wiesz, coś sobie myślisz, kurwa, na łonie natury sobie żyje, nie? Pracuje. Mieszka sobie w domku drwala.
<laughs> To już chyba tak w dzisiejszych czasach nie wygląda.
Szkoda, nie?
<laughs>
Skończyło mi się, kurwa, paliwo w tym. O, ale mam zbiornik, użyj. Nawet 5. Wow, to będzie zabawa.
Dobrze, że jak nalejesz, to jest na maksa.
Zajebiście. Dobra, podawać?
Tak.
Okidoki, mister.
Czekaj, idą, idą, idą. O kurwa, banda cała.
O kurwa, ilu ich tam jest? Idę ci pomóc. Uciekaj, uciekaj, bo za dużo ich jest. No dostał w łeb, kurwa. O, pięknie, pięknie. O, jak tam padają, jak muchy. Jeden, drugi. Kości, kości dawać. Nie ruszaj się. Ten, jakie hedziki, dobrze już rozkminiłeś ten łuk dawno, nie?
No.
Dobrze. Ja właśnie się uczę tego, staram się teraz, żeby tak dobrze celować cały czas. Ale będą kości.
<laughs> Ale będzie.
To wiesz, jak mówię, jak nie możesz już podnieść, to do kosza tu, nie?
Tak, wiem.
Bo one znikną zaraz, kurwa.
A my sobie możemy, stary, spokojnie zrobić po pancerzyku dzięki temu, kurwa, pełnym na ten. I nam będą mogli skoczyć w zasadzie. Prawie, że. No dopiero jak ci dobrze, porządnie pierdolnie, <coughs> to ci jeden taki, ten biały, kurde, paseczek zejdzie, a tego jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 10.
No i ekstra.
No, także.
Ty, ale jeszcze też trzeba tkaninę, kurwa, zacząć brać.
Tkaniny mam od chuja, stary.
No ja też, ale się kończy powoli, no.
Nie, 48. No, w sumie. To tkanina z tych totemów wypada i w bagażu jest. Dobra, to ja idę znowu tam do lasu, nie?
Bez kitu z totemów wypada.
No. Podawać ci? Czy czekasz na kości?
No jestem.
Dobra, to ja ci podaję. Tak, to będzie szło. Tylko żeby te łajzy nie przyłaziły co chwilę. Jeszcze mutanta dawno nie było, nie? Zaraz będzie akcja pewnie.
Weź, nie kracz.
Ach. Zaraz będzie akcja, czuję. No muszę też uważać. No, buduje się. Ja tam idę teraz ścinać, bo mi się kłody skończyli. A tutaj jest wózek. Dobra, jadę.
Co, masz jeszcze te kłody?
Jadę z wózkiem. No, będę miał zaraz.
No to dawaj.
Jadę już z wózkiem.
Dobra.
I co ja tam jeszcze dobrego takiego co zrobiłem do jedzonka ostatnio? W sumie cały czas coś robię nowego i teraz kurwa weź przypomnij sobie. Najbardziej mnie zaskoczyły te właśnie takie miksy typu jedna pomarańcza tam pocięta, kurde, wiesz. Jogurt, trochę serka wiejskiego i orzechy i masz śniadanie i to jest zdrowe, dobre śniadanie. Albo najpyszniejsze na razie było cały serek wiejski, taki wiesz tam ile on tam ma gram, nie?
To co lubię, z 200.
No, cały serek wiejski, szynka z piersi z kurczaka tam pocięta w kostkę, takie małe plasterki, czy jak tam chcesz. Ogórek też tak pocięty. Pomidor też tak pocięty.
No i tyle. I jest zajebiście. Jest po prostu takie smaczne, że ja pierdolę. I to też jest śniadanie, nie? Tam pierwsze czy drugie, jak chcesz. No nie wierzę, że nie head, kurwa. Tak pięknie wycelowałem. Jest teraz, no heada dostał, no kurwa. No co jest? No ja pierdolę.
To jest head.
Ja sobie wezmę dwie strzały, nie?
Chyba zabrałem wszystkie, to ci tam oddam przy okazji.
Dobra, spoko. Przeżyję jakoś. Oddam ci, kurwa. Będziesz mi wisiał jedną strzałę, ty.
No półtorej.
Będę cię ścigał za tą strzałę później. Dobra, to ja idę ładować wózek, bo tu się kłody pokończyły, ale idzie całkiem to kurda sprawnie chyba. Jeszcze tylko 260 kłód.
<laughs> Jeszcze tylko 260.
<laughs>
Ale co z tymi tłumikami, kurwa?
Tak się kurwa ścina. Raz, dwa, trzy. Dobra. Ładujemy wózek. Gdzie on jest? Taka pogoda ładna, nie? Aż bym se kurde poszedł do lasu.
<laughs>
Centralnie. A widziałeś, jaki sklep u nas otworzyli w Świno nowy?
Jaki?
MSL CBD Cannabis?
No to kurwa, to już pełno tych sklepów wszędzie.
Tak?
No jasne. Dla gówniarzy, którzy chcą kurwa kupić coś z liściem konopnym. Żeby poszpanować.
Ale nie, tam sprzedają susz normalnie i olej.
No wiem, ale to jest bez THC.
Znaczy tam ma dozwoloną ilość THC tylko, nie? Czyli nie ma prawie w ogóle chyba.
Taką, która cię w ogóle nie ruszy.
No. Dobra, niosę kłody.
A ja tu walczę z bandą.
Panda cała? O kurwa. <laughs> Ten już taki szpec jest kurwa od strzelania do nich, że nawet mi nie mówi już, bo nie ma potrzeby takiej.
Idę, idę. Mogliby się nie ruszać, kurwa. No nie wierzę, że nie dostał w głowę teraz. Nie mam strzału, dobra. Idę go dojebać. Kurwa, Gollum.
Dobra, trzeba zabrać zwłoki na kości, bo mnie trochę mnie pobili.
Ty, on żyje jeszcze. Jeszcze żyje? Żyje czy nie? Już nie żyje. Ach, no i jak widzimy, moi drodzy, coraz więcej nam tutaj się buduje pięknie. Coraz weselej, ale skurczybyki nie dają za wygraną. Ale my też nie damy. Do zobaczenia w następnych odcinkach naszych wspaniałych przygód. Na razie.